Derby w stylu retro, tak oficjalnie promowane było niedzielne spotkanie Unibaxu Toruń z Polonią Bydgoszcz. osiemdziesiąta piąta potyczka toruńsko-bydgoska miała nawiązywać do świętych wojen pomiędzy obiema drużynami z lat osiemdziesiątych i dziewięćdziesiątych dwudziestego wieku. I rzeczywiście mobilizacja toruńskich oraz bydgoskich kibiców dała zamierzony efekt. Motoarena była nie tylko teatrem zawodników, ale również i fanów czarnego sportu. Napięcie można było wyczuć w powietrzu, wszak po ostatnich przegranych zarówno Unibax, jak i Polonia chciały zdobyć kolejne punkty do ligowej tabeli. Po wykluczeniu Szymona Woźniaka za dotknięcie taśmy oraz wygranej braci Pulczyńskich nad Mikołajem Curyło w stosunku czterech do dwóch w gonitwie pierwszej, torunianie wyszli na prowadzenie, którego w tych derbach już nie oddali.
Derby, wiadomo, że każdym derbom towarzyszą wielkie emocje, no udało się wygrać. Mieliśmy po cichu nadzieję, że uda się wygrać troszkę, troszkę więcej, wyżej, ale cieszymy się z tego, że wygraliśmy dwunastoma punktami.
Myślę, że
Był do walki w pierwszej fazie zawodów, później troszkę przesechł i, i wyprzedzać było bardzo ciężko, no przegraliśmy pięć jeden w dwunastym, trzynastym wyścigu, także, także nie wesoło, ale już później poradziliśmy sobie dobrze, także okej.
Pierwsze dwa biegi, dwie trójki, potem co się stało?
No w tym trzecim, w trzecim wyścigu się przewróciłem, pogiąłem motocykl i musiałem skorzystać z drugiego. Nie był taki szybki jak, jak ten pierwszy, chociaż też popełniłem troszkę zbyt, zbyt wiele błędów. Gdybym nie popełnił błędów, myślę, że z cztery punkty spokojnie bym mógł więcej przywieźć.
Tymczasem przez większą część zawodów anioły skutecznie budowały przewagę nad rywalami zza miedzy. Po raz pierwszy w tym sezonie zapunktowała cała czwórka liderów, z której teoretycznie najsłabszy, Adrian Miedziński, zdobył dziesięć punktów i jednego bonusa. Zmagania derbowe mogły podobać się dwunastotysięcznej zgromadzonej widowni, gdyż już od początku zawodów oczy fanów rozpieszczały mijanki. Niestety występ derbowy nie udał się Zbigniewowi Czerwińskiemu, który na torze pojawił się dwukrotnie i nie zdobył punktu.
Zwycięstwo z lokalnym rywalem chyba smakuje bardziej, tak?
No jak najbardziej, jak najbardziej. Najważniejsze, że drużyna wygrała i to najbardziej cieszy. Znaczy powiem tak, no nie mam jeszcze tego silnika, który straciłem na pierwszym meczu z Gdańskiem. No dzisiaj przeciwnik też może nie taki jak, jak, jak pierwszy, choć ja szanuję każdego przeciwnika i, i, i staram się z każdym jak najlepiej pojechać, zaprezentować jak najlepszej strony. Myślę, że w tym pierwszym biegu nie było znowu takiej tragedii. W drugim biegu niepotrzebnie zmieniłem motor, no, który okazał się nie do końca taki, jak powinien, jak powinien być. No, ja jestem takim zawodnikiem, nie szukam swojej winy w sprzęcie, nie staram się zwalać na to, że słaby wynik, bo nie ma sprzętu czy tam czegoś, ale no niestety taka jest prawda, że no dzisiaj tego silnika zabrakło. Tak jak powiedziałem, jest sprzęt, to na każdym torze da się, da się jechać. Ja w sobotę wystartuję jeszcze w Rybniku w memoriale redaktora Jana Ciszewskiego i postaram się jak najlepiej przygotować do następnego swojego meczu.
Wśród gości zdecydowanym liderem był Emil Sajfutdinow, który zdobył czternaście punktów i jednego bonusa. To właśnie w dużej mierze dzięki Rosjaninowi bydgoszczanie wygrali podwójnie gonitwy numer dwanaście i trzynaście, które pozwoliły na odrobienie strat do Torunian. Ostatecznie Unibax pokonał w derbach Polonię pięćdziesiąt jeden trzydzieści dziewięć.
Ja tak naprawdę się cieszę, że naj, najważniejszy był doping na całym stadionie i od nas kibice przyjechali i oczywiście, że z Torunia byli kibiców więcej i to jest niesamowita atmosfera była, także się cieszę. Oczywiście, że przegraliśmy, to jest e, trochę dla nas smutno, ale myślę, że u siebie będziemy się starać nadrobić, bo dzisiaj naprawdę była drużyna Toruń mocniejsza od nas i pokazali po wyniku. Tor ja zawsze mówię, że tutaj ja lubię ten tor, nawet się jak ciężko jedzie i ciężko motor dopasować, ja lubię ten tor, bo jest specyficzny i można walczyć wszędzie. Także.